Yo, cześć, siemano ludziska, z tej strony Wojciech i dzisiaj witam was w obiecanym filmie, który wam obiecałem, czyli w składzie na ligę weekendową w tym tygodniu, czyli w tygodniu, w weekend sylwestrowy. <laughs> Wszyscy wiemy, że ligi weekendowej nie będziemy grać, bo wszyscy idziemy na dzikie imprezy. Na wypadek, gdyby ktoś jednak chciał zagrać ligę weekendową, wcale ja nie będę grał w Sylwestra 40 meczy, to polecam ten skład, za chwilę wam go dokładnie omówię. Tym razem w tle będzie mecz dla tych ludzi, którzy mówią, że tylko prezentuję składy i nie gram. Chciałem, już ten mecz nagrywałem, ale przez przypadek tego nie nagrałem, ale to nieważne. Szczegóły turnieju. 3 ligi, 3 narodowości, dosyć proste. W przyszłym tygodniu zrobię film na wymagania na przyszły tydzień. Mówiliście, że chcielibyście, żebym wam pokazywał, czym można się zakwalifikować do ligi weekendowej. Generalnie polecam raczej kwalifikować się przez ligę, bo moim zdaniem jest łatwiej, ale przez turniej też można, szybciej jest na pewno, ale czy łatwiej? Nie wiem. Skład wygląda w ten sposób, ma on 6 narodowości, jeżeli wam się uda zamienić jednego Francuza na kogoś z innej narodowości, to będziecie mieli 7 i będzie można tym grać, ale ten skład jest super w takiej formie, jakiej jest. Także tak on wygląda. Tak wyglądają wytyczne, zostawiaj z tyłu na obrońcach i Krychowiaku i zostawiaj z przodu na tych na tej trójce u góry. Także niezbyt to skomplikowane. Także przejdziemy teraz do meczu i w meczu będę wam opowiadał o tym, co się wyczynia z tym składem. Składem zagrałem już 3 mecze, bo zagrałem teraz ten, co wygrałem 4-1 w pierwszej rundzie. Zagrałem nim 2 mecze w lidze pierwszej, jeden wygrałem, jeden zremisowałem, także jak na ligę pierwszą to dobry wynik, przynajmniej jak na moje umiejętności, bo ja się w lidze pierwszej utrzymuję, raczej nie wygrywam, znaczy jeszcze i nie wygrałem. Skład przeciwnika taki w porządku. Generalnie w tygodniach, znaczy w turniejach, kiedy są wymagania jakieś, jest łatwiej się zakwalifikować niż jak nie ma wymagań, bo jak nie ma wymagań, to ludzie po prostu idą tam tym składem, którym zawsze grają. A kiedy są wymagania, to często można zobaczyć, że ludzie robią takie rzeczy, że na przykład, nie wiem, trzeba mieć 3 ligi, a ludzie mają składy z BPL, więc po prostu wstawiają dwóch jakichś losowych graczy i później ich zmieniają. Tylko wiecie, co to się dzieje? Psuje się zgranie, a jak ktoś wchodzi z ławki, to ma tylko 6 zgrania, tak jakby. Plus gracze w składzie mają mniej zgrania, albo ludzie w ogóle ich nie zmieniają, tylko po prostu grają jakimiś typami na 3 zgrania. Ja na przykład w tym składzie też mam jednego zawodnika na niepełnym zgraniu, dokładnie Martiala, ale jak widzicie, no Martial i tak mimo tego robi robotę. W zeszłym meczu też mówiłem dokładnie to samo, bo mówię, nagrywam ten film po raz drugi, tam to mi się zepsuło. I Martial mi strzelił gola w pierwszej akcji, jaka była. Wow, ten strzał to był syf. Ale tak, Martial jest lepszy na napastniku na 7 zgrania niż Remi, niż tam ktokolwiek inny, kogo mogłem tutaj grać. Ja go po prostu uwielbiam i myślę, że każdy, kto grał Martialem, to wie, że jeżeli chcecie go grać na lewym skrzydle, proszę bardzo, to jest dobra pozycja dla niego, ale na napastniku on jest naprawdę bogiem. I tak, przechodząc od bramki, w składzie mamy Keylora Navasa, Bardzo dobry bramkarz, naprawdę nie wiem, dlaczego nikt nim nie gra, znaczy wiem, dlaczego nikt nim nie gra. Po pierwsze, mało ludzi gra składami z Ligi Santander w tym roku. Udało mi się nie powiedzieć BBVA, brawo dla mnie. Mało osób gra składami, znaczy jeżeli ktoś gra, to dużo ludzi gra Oblaka. Nie wiem dlaczego, mi się wydaje, że Navas ma dużo lepsze statystyki. Jest moim zdaniem bardzo podobnym bramkarzem do Jacka Butlanda w tym względzie, że potrafi bronić niesamowicie takie akcje na refleks, wiecie, jakieś takie dobitki, obrony z 2 metrów i tak dalej. Ładnie kolej zatrzymał, tak żeby mi zepsuć teraz strzał. I wyobraźcie sobie, że on potrafi naprawdę wybronić czasem takie szanse, że zdziwicie się, że coś takiego można wyjąć, a czasem przez to, że ma jedynie bodajże 1,77 m, 1,85 m, to nawet jeszcze mniej, także mniej chyba nawet niż Varane czy Krychowiak, czy nawet Pastore, Pastore jest bardzo wysoki. Mimo tego potrafi bardzo ładnie bronić często, no Kante i tak nie strzelił. Bardzo ładnie broni, czasem wpuści jakiś strzał z daleka, przez to, że ma po prostu krótsze rączki niż inni bramkarze. Wiadomo, że no 15 centymetrów do takiego Begowicia mu brakuje, czy tam kilkanaście też do Courtois na przykład. Mimo tego broni się bardzo fajnie i ja go bardzo polecam. Bardzo dobrze broni właśnie te sytuacje z bliska. Chyba się powtarzam trochę, ale mam nadzieję, że niezbyt bardzo. Podbiłem mu wszystko, ja na bramkarza gram podstawowy styl gry, jako że po prostu rękawica jest najlepsza, ale nie daje refleksu, a refleks chcę dać, więc gram podstawowy i już trudno, coś tam się zmarnuje na wykopach, których i tak nie robię. Ale przechodząc dalej, dlaczego mamy Navasa? Dlatego, że chciałem mieć Varana, bo Varane jest niesamowicie dobry. Proszę bardzo, bramka Martiala, ale z lewej nogi, słabszej niby nogi, ale u Martiala nie ma czegoś takiego jak słabsza noga, znaczy niby jest, ale w teorii on, znaczy w praktyce on po prostu strzela z każdej nogi, z każdej ręki, wszystko robi. Jest po prostu Varane dla mnie lepszą wersją Laurenta Kościelnego, w tym względzie, że jest wyższy i silniejszy. I 2-0, proszę bardzo, piękna akcja tej trójki z przodu. Jeszcze o tym oczywiście będę mówił, ale i co się tyczy Varana. Varane jest bardzo szybki, 78 tempa, 85 obrony, 78 fizyki. Powiecie, 78 fizyki to nie jest wcale tak dużo. Na pewno Varane ma więcej siły niż Kościelny, plus dodaliśmy mu kotwicę, nie cienia, tylko kotwicę, dlatego żeby podbić mu tempo, ma tam w okolicach 87 w ten sposób, plus podbić mu fizyczność. I naprawdę w połączeniu ze wzrostem i z tym, że no po prostu jest bardzo szybki, tworzy nam to świetnego obrońcę, po prostu uwielbiam grać Varanem. Nie, on nie ma 78, w Kościelny ma 78, on ma 77 tempa, wiem, bo zaraz już będziecie mnie poprawiać, ale ja chcę zauważyć, że mówię to z pamięci. I cholera, Naprawdę Varane jest obrońcą, którego chciałbym mieć w każdym składzie, jakbym mógł. Najchętniej to chciałbym mieć Smallinga i Varana, to jest moich dwóch ulubionych, ale no niestety nie da się tego połączyć w każdym składzie, a szkoda. Momencik. No, prosto w bramkarza niestety tym razem. I drugim obrońcą jest Marquinhos. Marquinhos nie ma stylu gry, powinien mieć kotwicę, nie ma, bo go po prostu wziąłem z paczki takiego, jakiego miałem w klubie, ale powinien mieć kotwicę. Jeżeli was stać, Thiago Silva jest oczywiście lepszy, ale no ja po prostu wziąłem to, co miałem w klubie, już nie chciałem wydawać kasy niepotrzebnie, zresztą widzieliście, miałem 3000, musiałbym coś sprzedać. Skład ten nie jest najtańszy, kosztuje myślę około 100 tysięcy, myślę, że 100 tysięcy na ten etap FIFA to nie jest jakoś dużo, bo łatwo jest naprawdę zarobić w tym roku monety, powiecie, że tyle nie macie, jest dużo zamienników tańszych. Jest Cabella za Bena Arfę. Cabella jest bardzo dobry, ja po prostu wolę Bena Arfę, bo ma 5 gwiazdek i jest trochę lepszy w strzelaniu, ale Cabella jest bardzo dobry i bardzo mogę go polecić, a kosztuje nieporównywalnie mniej. Za Martiala nie polecałbym nikogo zmieniać, bo Martial jest warty tych 20 tysięcy, ale opcja Remiego jest tam, można grać Remiego i będzie dalej bardzo dobry. Kante też jest w miarę niezastąpiony, ale z drugiej strony jakoś można by to obudować, żeby Kante tutaj nie było i to też zaoszczędzi dużo monet. Pastore to nie musi być Pastore, za Pastore może być jakiś inny pomocnik, nie wiem, João Moutinho czy ktoś taki. I to już wam skróci, znaczy to już wam zmniejszy cenę składu ze 100 tysięcy, czy tam z iluś, no nie policzyłem dokładnie ile, ale zmniejszy wam to cenę składu do, ja wiem, kilkudziesięciu tysięcy, no, 20, 40, coś takiego. Ale nieważne, cena jest nieważna, ważne jest to, jaki ten skład jest super. Chcecie się zakwalifikować do ligi weekendowej, to musicie mieć solidny skład, trochę trzeba tych monet wydać, otworzyć parę paczek, zrobić parę wyzwań budowania składu, no i myślę, że kasa się znajdzie. Dalej, Tremolina, przeciętny obrońca, nie będę się aż tak rozgadywał o każdym zawodniku, bo <laughs> będzie to trwało 30 minut. Tremolina, bardzo dobry obrońca, minimalnie mógłby być szybszy, ale mimo tego jest bardzo fajny. Taki dosyć przeciętny, o widzicie, Cabella, proszę bardzo, strzela gola. Taki spoko, bez jakiegoś szału, ale robi robotę, jest tutaj potrzebny, bo zgranie. Natomiast Aurier, to już mówiłem o nim wielokrotnie, na pewno już macie dość tej mojej gadki o Aurierze, jest bogiem, po prostu jest moim najulubionym prawym obrońcą w całej grze. Piękna bramka Ben Arfy, proszę bardzo, tutaj 5 gwiazdek wykorzystane. Aurier jest bogiem, warto go mieć w każdym składzie też, jeżeli możecie go tam wpakować. Krychowiak, wysoki, silny, dosyć szybki, dobre podania, niesamowicie silny, pracowitości bardzo dobre, średnia wysoka. Jest po prostu świetnym defensywnym pomocnikiem. Gdyby tylko wyglądał normalnie, a nie tak jak wygląda, to w ogóle byłby najlepszym piłkarzem na świecie, ale no moim zdaniem i tak Takim czysto defensywnym pomocnikiem. Nie mówiąc tutaj o tym, czy potrafi strzelać, czy nie, bo na przykład Nainggolan jest dużo lepszy w strzelaniu, ale takim czysto defensywnym, w sensie przejmowanie piłki, czyszczenie pola i tak dalej. Moim zdaniem on jest po prostu najlepszy. Jest niesamowicie silny, jest niesamowicie dobry w przechwytach i po prostu w grze w obronie. Także jeżeli szukacie takiego stricte defensywnego pomocnika, Krychowiak robi robotę niesamowitą. A jest dosyć łatwo go połączyć, bo tych dobrych piłkarzy z PSG jest cała masa. Nawet ma jakieś silne połączenie z Glikiem, którym grałem i którym mi się grało super. Także jeżeli bardzo chcecie być patriotami, to polecam wam takie połączenie, a nie Milik Zieliński. Wiem, że PLK tym grał, ale każdy lubi PLK, ale umówmy się, to jest opcja, jak macie 300 monet, a nie jak macie jakiś solidny hajs już na solidny skład. Dalej, mamy Pastore, który gra się zaskakująco fajnie. Kiedy porównacie go z Benem Arfą, to wcale nie wygląda jakoś super. Plus generalnie do tego składu prawdopodobnie bardziej pasowałby Matuidi na to miejsce. Matuidi jest bardzo podobny do Kante, nawet ma troszkę lepszą kartę. Ale mimo tego ja postanowiłem, że zagram Pastore, żeby mieć tego bardziej ofensywnego zawodnika. I na dłuższą metę mi się wydaje, że to jest fajne w tym względzie, że trochę się zamienia miejscami z Benem Arfą i trochę go zastępuje, odciąża go od tej ciągłej gry w ataku. Bardzo fajnie się gra Pastore, 4 gwiazdki sztuczek, dosyć silny, jest bardzo, bardzo wysoki jak dla ofensywnego pomocnika, bo umówmy się, on jest raczej ofensywnym pomocnikiem. 1,87 m, także naprawdę, naprawdę solidnie. Tam fizyczność też nie jest najgorsza u niego, tam chyba powyżej 70. Także ciekawa tutaj zbiór takich statystyk, które zwykle się nie łączą. Zwykle ci ofensywni pomocnicy, widzieliście to podanie, to było coś pięknego. Zwykle te statystyki się nie łączą ze sobą, a tu jest taki oryginalny zawodnik. Gdyby Pastore był troszkę szybszy, miał trochę lepsze strzelanie i miał 5 gwiazdek, to byłby lepszy niż Ben Arfa, ale no nie ma tych wszystkich rzeczy, więc jest odrobinkę gorszy, ale z drugiej strony jest też tańszy i dodaje wam narodowość, jeśli jej potrzebujecie. Co tam dalej mamy w składzie? Mamy tutaj Ben Arfę. No mamy Kante przede wszystkim. Kante, którego ja i każdy, kto grał Kante, wie, że Kante jest super. Każdy, kto gra w lidze weekendowej, to gra na 40 spotkań. Myślę, że jeżeli nie spotkaliście 20 razy Kante, to znaczy, że dzieje się coś dziwnego, bo Kante jest w każdym składzie Premier League, w każdym składzie w ogóle francuskim albo z jakimiś elementami francuskimi. Wielu graczy, którzy mają po prostu składy jakichś legend i tak dalej, grają Kante, bo jest po prostu niesamowitym piłkarzem w tym roku. Przynajmniej w FIFA, nie mam pojęcia, co on tam wyprawia w prawdziwym życiu, ale wiem, że w FIFA jest Bogiem, razem z Renato Sanchezem. Ale cholera jasna, no ciężko jest go... Kiedy trochę nim pogracie, to później ciężko jest wam sobie wyobrazić grę w pomocy bez takiego Kante. Także polecam przetestować, jeżeli jakimś cudem jeszcze nim nie graliście, bo po prostu no jest to zawodnik nieporównywalny do nikogo moim zdaniem. Mówiłem, Matuidi ma na karcie niby lepsze statystyki, ale Kante robi jeszcze lepszą robotę niż on. Dalej, Ben Arfa. Ben Arfa, który no, jest moim ulubionym SPO w grze razem z Julianem Draxlerem.
A co ciekawe, właśnie Draxler przeszedł do PSG, a Ben Arfa podobno ma odejść z PSG. Więc ciekawe, ja na pewno kartę Ben Arfy zachowam, bo z Fenerbahce będzie miał gorsze połączenia, ale Draxler i Ben Arfa w jednym składzie to mogłoby być naprawdę ciekawe. Może Pastore będzie zastąpiony w tym składzie przez Draxlera. To znaczy jakby był, to na pewno będzie zastąpiony, ale do tego jeszcze zobaczmy. Ben Arfa, no mówię, 5 gwiazdek sztuczek, jeżeli ich nie używacie, to słabo, bo kiedy się ma te 5 gwiazdek, można naprawdę parę ciekawych rzeczy zrobić, których nie można robić innymi piłkarzami. W sensie niektóre sztuczki są lepsze, po prostu pięciogwiazdkowe. Natomiast jeżeli nie robicie sztuczek, i tak będzie świetny. I tak ma 82 strzelania, dobre tempo, świetny dribbling, całkiem spoko fizykę. Ben Arfa zawsze się tym wyróżniał, że też był dosyć silny jak na SPO. Ale no 4 gwiazdki słabszej nogi, jemu nic nie brakuje, plus macie te 5 gwiazdek, co się wszystko tak świetnie składa. Ach, no nic tylko się zachwycać. Menez, zawodnik, który u mnie ma już koło 100 spotkań, przy czym ma ponad jedną bramkę, znaczy bramkę i plus asystę razem z Niangiem, moi dwaj ulubieni napastnicy w tym roku. Coś pięknego, jak oni dla mnie grają. Czyżby kolega odłożył pada, czyżby będzie chyba drugi raz wynik 4-1. No to cóż, będziemy kończyć powoli film, zanim się skończy mecz jeszcze. I cholera jasna, Niang i Menez są po prostu dla mnie bogami tej gry. Ale Menez, zresztą pokażę wam, skoro mecz się skończył. Martial, Ben Arfa, Menez, idealna trójka z przodu. Jak widzicie, wszyscy mieli tę samą ocenę. Zobaczcie, jakie statystyki mają u mnie w klubie ci piłkarze. Przejdźmy sobie do naszego składu. I mamy tak. Ben Arfa w 3 meczach, 3 bramki, 4 asysty. Nie wiem, to znaczy, że jednego meczu mi coś nie musiało nie zaliczyć, ale nie wiem dlaczego, ale no widzicie, bardzo dobre statystyki. Martial 77 spotkań, 34 bramki, 29 asyst, przy czym część z tego jest, kiedy grał na lewym skrzydle, nie na napastniku, to wiadomo, że bramki się rozdzielają wtedy na trzech piłkarzy te najbardziej. I Menez 93 mecze, 64 bramki, 37 asyst. Coś pięknego. Menezem świetnie się gra, 4 gwiazdki, spoko wzrost pracowitości, tempo, wszystko jest na swoim miejscu. To samo z Martialem, nim się jeszcze bardziej zachwycałem chyba niż Menezem. 20 tysięcy, jak widzicie, po kolei może sprawdźmy sobie. To są dwa mecze, no nie czaję, co tu się dzieje, bo zagrałem. <laughs> Dobra, whatever. Navas 7900, to jest 8000, Varane 5000, 13. Tu Marquinhos na pewno nie kosztuje więcej niż 2000, także powiedzmy, że kosztowało 2000, to będzie 15, 20, Tremolina też 2000, to 2200, Krychowiak 2300, to tam powiedzmy 25, 35, no 70 z Kante.
110 z Benemarfą, 130, 132 czy 3. No 132 tysiące to więcej niż myślałem, że ten skład kosztuje, ale tak jak mówiłem, możecie to zrobić w ten sposób, że tak, tu będzie Cabella, wtedy musicie niestety zostawić Pastore na przykład, żeby tutaj Krychowiak miał zgranie. Tutaj dajecie powiedzmy Remiego i też wam to sporo pomoże. Nie mam w klubie Remiego, także dam koncepcyjnego Remiego. Już widzicie, już w ten sposób zabraliście 60 tysięcy z tego składu. Kante, cholera, nie chciałbym, żeby tutaj Kante zniknął stąd, ale powiedzmy, że znajdziemy jakiegoś Francuza z BPL, jakich mamy do wyboru. No Pogba na pewno tańszą opcją nie będzie, ale na przykład może Sissoko? Może na przykład Schneiderlin nie, to nie jest ten typ gracza, którego my szukamy. Cabaye jeszcze w miarę. Ja bym prawdopodobnie zagrał Sissoko, jakbym nie mógł grać Matuidim. Nie na pełnym zgraniu, ale Sissoko jest dalej będzie bardzo dobry. Imbula to też jest spoko opcja. Imbulą się super gra, jeżeli nie próbowaliście. On był w Porto, to jeżeli to o tym samym graczu myślę. I Doucouré też będzie w miarę ok. To są tacy gracze, którymi można zastąpić Kante. Mendy w sumie to jest taki prawdziwy następca Kante. Bardzo jest podobny w sumie. Jakoś to można zrobić generalnie, ale polecam grać w ten sposób, jaki ja grałem. Uzyskacie w ten sposób najwięcej z tego składu. Także wiem, że ten film był długi, ale było to, mam nadzieję, na co wam zależało, czyli cała prezentacja składu plus meczyk, plus widzicie, że składem się da wygrywać. Ja teraz idę się zakwalifikować w pełni. To był Wojciech, dzięki za oglądanie, jeśli się podobało, łapka w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!